Serdecznie gratuluję wszystkim, którzy dołożyli starań, żeby te piękne wieńce wyglądały tak, jak wyglądają. Zobaczcie Państwo, jakie to jest bogactwo. To jest nieprawdopodobne zanurzenie się w tradycję polską i w kulturę polską. I zobaczcie Państwo, każdy wieniec wskazuje na jedno. Ta kultura jest absolutnie nierozłącznie związana z chrześcijaństwem. Znaczy, jakby was nie było, mieszkańców wsi, ludzi, którzy trzymają kulturę tradycyjną, ludową w ręku, to nie byłoby Polski i polskości. Dlatego z wielką radością przekazuję te puchary i czekam w Radawcu na te wieńce, żeby jeszcze na nie popatrzeć. Wszystkim Państwu życzę znakomitego dnia Matki Boskiej Zielnej, która opiekuje się rolnikami, sadownikami, ogrodnikami. Mamy różne sytuacje, mamy różne problemy, ale tak czy inaczej jest dobrze, zobaczcie Państwo. Wszystko to dzięki tej Matce Bożej, która 15 sierpnia zawsze na nas spogląda i wszystkim nami się opiekuje. I niech tak się opiekuje, niech tak się opiekuje dalej wami, całą gminą Niemce, panem wójtem. Zdrowia życzymy, panie wójcie. A wojewoda pomoże. Pan wójt składa co chwilę wnioski. Chcę Państwu zakomunikować, że ponad 500 000 dotacji właśnie zdecydowałem o niej na jedną z dróg w gminie Niemce. Będą następne, czekam na wnioski. Wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże, dobrej zabawy dzisiaj wieczorem.